Hej, ja jestem Damian, a to był mój sezon. Osobiście preferuję mobilne łowienie, szukanie, podążanie za karpiem, śledzenie miejscówek, które przyniosły dobre efekty. Oprócz długotrwałego nęcenia uważam, że to najskuteczniejsza metoda złowienia dużej ryby. Wykorzystanie drona, szczególnie w upalne dni, bardzo ułatwia mi podjęcie decyzji, gdzie chcę łowić. A ta jest najważniejsza, bo przecież siada się tam, gdzie jest ryba. Sezon ten mogę zaliczyć do udanych. Choć początek był kiepski, to wraz z wzrostem temperatury rosła waga karpi lądujących na macie.
Lokalizacja, w której mieszkam, daje mi możliwość łowić na wielu wodach PZW. Z dość dużą populacją karpia, w tym rzeka Odra z jej starorzeczem, duże jeziora, a nawet kilka wód no-kill, co nie dla wszystkich w Polsce jest oczywiste. Karpiowanie na wodach publicznych to dla mnie kwintesencja tego pięknego hobby. Obserwacja wody, pogody, możliwość wyboru miejscówki, czasu, w którym wiesz, że możesz coś złowić, a w końcu poczucie wolności, które daje ci noc spędzona w dzikim miejscu, z dala od szumu samochodu i zgiełku miasta, bez presji innych wędkarzy.
Będąc niezależnym zawodowo i mając tolerancyjną partnerkę, mam tą możliwość łowienia w tygodniu. A szczególnie na jego początku, co moim zdaniem jest kluczowe, by w szybką nockę osiągnąć sukces. Możliwością, którą dają nam wody ogólnodostępne, jest długotrwałe nęcenie. Sypanie miejscówek w odstępach czasu zależnych od rybostanu i wielkości zbiornika. Ta metoda, choć bardzo jest kosztowna, to daje mi zaoszczędzić dużo czasu. Nie muszę siedzieć przy kijach i czekać podaremnie, aż ryba podejdzie. Bo łowiąc w taki sposób, wiem, że ona już tam jest. I to tylko kwestia czasu, kiedy schyli się po moją przynętę. Kontynuując taką taktykę przez dłuższy czas, miesiąc, dwa, a nawet dłużej, i to niekoniecznie karmiąc codziennie, możliwe jest przełowienie całej populacji kulkozjadaczy znajdujących się w danym zbiorniku. I właśnie wtedy możemy trafić na perełki, które na hak trafiły pierwszy raz. To jest satysfakcja, bezcenne.
Podsumowując, muszę stwierdzić, że mimo iż karpiuję już dość długo, to każdy sezon to nowe doświadczenie, nowe wyzwanie. Oby było tak zawsze. Dlatego szanujmy wody, bo to przecież nasze dziedzictwo.